Cześć, z tej strony Max, firma Arkam Cars. W dzisiejszym odcinku rozładowaliśmy 7 samochodów i sprawdzimy, czy przyjechały do nas w takim samym stanie, jak zakupiliśmy je na aukcji. Tak jak powiedziałem na samym początku, w dzisiejszej dostawie otrzymaliśmy aż 7 sztuk samochodów, które przypłynęły nam ze Stanów. Pierwszy samochód jest to Audi S3, czyli nasza europejska produkcja. Samochód rocznik 2015, dwulitrowa jednostka w Quattro. Samochód został zakupiony na aukcji North California. Tutaj jeszcze mamy naklejeczkę Audi Beverly Hills. Samochód z tego rejonu jest bardzo dobrze zabezpieczony. Jest to już któryś samochód z kolei, który przyjechał bardzo dobrze w środku oklejony. Są wszędzie tutaj folie. Tak samo w tym samochodzie znajdziemy tackę pochłaniającą wilgoć. No ale zacznijmy od tego. Tutaj główny wątek dzisiejszego filmiku jest to, czy samochody ze Stanów, które kupujemy na aukcjach, przypływają do nas w takim samym stanie. Wrzucamy teraz Wam kilka zdjęć, które pokazują, w jakim stanie on został kupiony na aukcji. No i dokładnie czegoś takiego oczekiwaliśmy, żeby samochód w takim stanie do nas przypłynął. No i tutaj akurat zero rozczarowania. Tak jak widać w tym momencie na wstawkach, samochód jest uszkodzony prawy tylny bok. Jest to uszkodzenie, można powiedzieć, całej tylnej ćwiartki, która będzie musiała zostać wymieniona. Będzie ona wspawana do środkowego słupka. Poza tym tylna część błotnika raczej powinna zostać. Zobaczymy na koło, no można powiedzieć, przy zjeździe samochodem, który bez problemu odpalił. Nie było problemu przy ściąganiu, ale widać, że lekko koło leży, dlatego na pewno tutaj będzie trzeba wymienić wahacze w tym pojeździe. Poza tym samochód bardzo zadbany, brak jakichkolwiek otarć czy małych rysek, które, tak jak wcześniej wspomniałem w poprzednim filmie, od 5 do 10% zdarza się w całości transportów. Akurat w tym wypadku jest wszystko w porządku, dlatego tutaj na pewno klient powinien być zadowolony. Cała naprawa standardowo przejdzie tutaj tak, jak sobie zakładaliśmy. Pokażemy w środku. Nie ma tutaj, można powiedzieć, na tej wersji akurat pełnych kubełkowych foteli, które czasami można znaleźć w wersji S3. Tutaj są standardowe z zagłówkiem, ale wiadomo, one są już, można powiedzieć, bardziej w kubełku niż standard Audi A3. Do tego mamy licznik z modelu S3, czyli w środku mamy szary obrotomierz oraz prędkościomierz, kierownica z grawerem S3, dodatkowo przetłoczenia na fotelach S3, czy przycisk z obramówką czerwoną, który jest charakterystyczny, jeśli chodzi o modele już w wersji S czy RS. W środku, tak jak widać, wybita jest kurtyna oraz poduszka fotela. Poza tym podsufitka nie jest potargana, dlatego będziemy ją ratowali. W tym wypadku akurat trzeba wyciąć przednią szybę, żeby wyciągnąć taką podsufitkę. Zobaczymy, jak tutaj się zdecydujemy, ponieważ mamy też opcję naprawy takiej podsufitki jeszcze w samochodzie, żeby nie trzeba było wycinać tej szyby. Jest to oczywiście ekstra płatne, ale Są takie opcje, co raczej polecam to wybrać, bo zawsze jak zostanie wycięta taka szyba, no to później wklejenie, no nie jest już to oryginał, więc warto takie rzeczy zrobić. Kolejne dwa samochody jest to Dodge Challenger w wersji RT Classic, rocznik 2015, czyli już wersja poliftowa, a także Chevrolet Camaro z silnikiem 3.6 RS. Ale idąc najpierw tutaj sobie do Dodge'a, samochód, tak jak widać, uszkodzony jest z przodu. Najpierw pokażmy zdjęcia z aukcji, jak samochód wyglądał, czyli uszkodzenie tylko i wyłącznie przód, poza tym brak dodatkowych uszkodzeń. Błotniki dwa, maska powiedzmy jest tutaj w całości w tym samochodzie, uszkodzona przednia belka, chłodnice raczej całe. No i teraz mamy, jak samochód do nas przyjechał, czyli dokładnie takie samo uszkodzenie, dwa błotniki, belka przednia przesunięta, maska jest nigdzie nie uszkodzona, więc tutaj na pewno bardzo duży plus, drogie maski są do tej wersji Hemi, więc tutaj na pewno klient jest zadowolony, że nic się tutaj, można powiedzieć, nie stało więcej. Poza tym w koło samochód nie został nigdzie uszkodzony, czyli już mamy drugi pojazd z 7, który przyjechał dokładnie w takim samym stanie, jak go widzieliśmy na aukcji. Samochód tutaj widać był zabezpieczony wcześniej, jest folia zabezpieczająca, raczej przy takim uderzeniu nie pomogła nic więcej. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to wersja RT Classic, jest to limitowana wersja. Fotele mamy Alcantarę połączoną ze skórą. Także dodatkowo mamy tutaj nagłośnienie Alpine. No i chyba jedna z takich nielicznych rzeczy, czyli manualna skrzynia biegów w takim samochodzie. Jest to, można powiedzieć, rzadkość. W większości tych pojazdów są to automatyczne skrzynie. Przy silniku 5.7 jest to na pewno duży dodatek na plus. Sporo klientów, którzy decydują się na te samochody, raczej wybierają automat, ale jeśli ktoś chce mieć więcej frajdy z takiego pojazdu, no to zawsze decyduje się na skrzynię manualną, choć oczywiście jest to ciężkie do znalezienia, są to pojedyncze sztuki. Jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ spełniliśmy klientowi, można powiedzieć, jego wszystkie życzenia, które miał do tego samochodu. Następnie mamy Camaro z silnikiem 3.6 wersja RS. Najpierw wrzucamy wstawki z zakupu, jak samochód prezentował się na aukcji, czyli uszkodzenie prawy błotnik, lampa, dodatkowo małe otarcie na lewym błotniku, środek wybite dwie kurtyny oraz poduszka fotela pasażera. Poza tym samochód, tak jak widać, brak jakichkolwiek uszkodzeń. Samochód dzisiaj trzeci, który prezentujemy, przyjechał nam. Tak jak widać, uszkodzenia w tym momencie na wstawkach dokładnie takie same jak widzieliśmy na aukcji. Samochód bez problemu był run and drive, odpalił, zjechał, tak jak wszystkie tutaj dzisiejsze. Bardzo ładnie zadbany w środku, mały przebieg, 40 tysięcy mil. Rocznik, tak jak wspomniałem, jest to 14 na przełom 15. Wersja bardzo bogata z head-upem, nie zawsze można spotkać akurat w tych modelach.
Dodatkowo można powiedzieć jeszcze z uszkodzeń, które teraz mi się przypomniało, lekko przestawione koło, które także było widać na aukcji. Troszeczkę ściąga nas na prawo, ale myślę, że tutaj jest to szybko do zrobienia, więc nie powinno być żadnego problemu. Kolejne dwa pojazdy jest to Mercedes GLE 350 4MATIC, rocznik 2017 oraz Nissan Qashqai, silnik 2.0 4x4, rocznik także 2017, końcówka. Zacznijmy od Mercedesa, uszkodzenie z przodu. Widać teraz wstawki, które były na aukcji, zdjęcia, czyli dokładnie uszkodzenie przód, wybita poduszka kierowcy, dodatkowo kolanowa. Poza tym brak dodatkowych uszkodzeń w koło. Samochód jak do nas dotarł, dokładnie ta sama sytuacja, uszkodzenie z przodu, wybite dwie poduszki, poza tym brak jakichkolwiek dodatkowych otarć. Jedyne co tutaj można powiedzieć jest takiego bardziej zauważalnego, jest to otarcie na drzwiach. Poza tym samochód także run and drive zjechał, oczywiście nie jechaliśmy nim daleko, tylko kawałeczek, żeby zjechać z lory, później go przepchaliśmy tutaj do tyłu, ponieważ ma ściągnięty cały przód, nie chcemy takimi samochodami jeździć. Dopiero jak będzie to zmontowane, wtedy będzie można wszystko, można powiedzieć, posprawdzać i zobaczymy, w jakim to będzie stanie. Tak jak wspomniałem, Nissan Qashqai, uszkodzenie lewy przód i tutaj zdjęcia wrzucamy w tym momencie z aukcji naokoło. Jednostka Run and Drive jest tutaj, dokładnie tak samo do nas przyjechał. Uszkodzenie lewy przód, poza tym brak jakichkolwiek dodatkowych uszkodzeń. Czyli mamy już 5 samochodów z 7, które przyjechały dokładnie w takim samym stanie, jaki sobie, można powiedzieć, wyobrażaliśmy z klientem. Tak jak na aukcji widzieliśmy samochód, taki do nas przyjechał, co jest bardzo ważne i ja często klientom wspominam, ponieważ piszą do nas często, czy jak rozmawiamy, że samochody są transportowane, że wyczytali, że jest bardzo dużo uszkodzeń. Są uszkodzenia, ale najczęściej mówię, że osobom, którym się faktycznie coś stało, to oni piszą komentarze, oni piszą o tych sytuacjach, a te osoby, którym wszystko było w porządku, to zazwyczaj po prostu nie piszą o tym i jest to znaczna większość osób, które importują samochody ze Stanów Zjednoczonych. Idąc już na sam koniec, mamy Mazdę cx-3, rocznik 2016, dwulitrowa jednostka, napęd 4x4, uszkodzenie z przodu, poza tym, tak jak widać teraz na zdjęciach, brak jakichkolwiek dodatkowych. Samochód run and drive na aukcji. Teraz pokazujemy Wam wstawki, jak samochód wygląda po przyjeździe do nas, czyli dokładnie to samo, co było na aukcji. Brak jakichkolwiek dodatkowych uszkodzeń, czyli dokładnie to, co widzieliśmy, uszkodzenie w przód. Tutaj z tego, co widzę, są całe chłodnice, nie będzie trzeba ich wymieniać, belka jest cała, pas górny będzie na pewno do wymiany. Poza tym dopiero, można powiedzieć, od poniedziałku zaczniemy oglądać te samochody, ponieważ dzisiaj mamy sobotę, już kończymy dzień, więc dopiero co je zrzuciliśmy, na razie ustawiamy je.
Zdjęcia dla klientów, pokazać im po prostu, co przyjechało. No i od przyszłego tygodnia będziemy robić rozpiski części, kalkulacje napraw i wszystko tak, żeby to szło jak najlepiej i jak najbardziej sprawnie. Ostatni samochód, który do nas przyjechał, jest to Land Rover Discovery, rocznik 2018. Jest to aukcja pokradzieżowa. W tym momencie wrzucamy zdjęcia, jak samochód wyglądał na tej aukcji. Tak jak widać, tylko małe otarcie na lewym przednim zderzaku. Poza tym brak jakichkolwiek dodatkowych uszkodzeń, co zawsze, można powiedzieć, wzbudza naszą czujność przy licytowaniu takich pojazdów, ponieważ ciężko, żeby na aukcji od ubezpieczalni były samochody nieuszkodzone. Akurat jeśli samochód jest pokradzieżowy, choć warto to sprawdzić dokładnie w historii, to zazwyczaj one nie są bardzo uszkodzone, choć trzeba patrzeć, czy nie mają powyciąganych jakichś rzeczy ze środka, czy coś nie jest powymontowywanego, ponieważ kupowaliśmy już takie samochody, które były po prostu rozkradzione, już rozebrane na handel w Stanach Zjednoczonych, no i trzeba było później dokupywać to wszystko, więc to też były jakieś spore koszty. Tutaj akurat w całości jest samochód, został szybko odzyskany i tak jak widać w tym momencie na ujęciach, samochód przyjechał dokładnie w takim samym stanie, brak jakichkolwiek uszkodzeń, które dodatkowo zostały zrobione przez cały transport. Czyli można powiedzieć, w tej dostawie mieliśmy 100% skuteczność, bez żadnych jakichś dodatkowych uszkodzeń, czyli wszyscy będziemy, można powiedzieć, zadowoleni wraz z klientami. Nie lubimy, jak są dodatkowe uszkodzenia, ponieważ to jest długi proces później, żeby odzyskać jakiekolwiek pieniądze od ubezpieczalni. Nie zawsze, można powiedzieć, idzie czasami odzyskać, ponieważ jak zdjęcia były niedokładne na aukcji, nie widać czegoś, to ciężko się o coś domagać. Ubezpieczalnie oczywiście też walczą, są to ubezpieczalnie ze Stanów Zjednoczonych zazwyczaj, więc musimy naprawdę się nagłowić, żeby wyciągnąć jakiekolwiek pieniądze od takich uszkodzeń jakichś dodatkowych. Oczywiście zazwyczaj to są jakieś mniejsze zarysowania. Jeśli by było to jakieś większe uszkodzenie, no to na pewno tutaj raczej nie powinno być problemu, żeby odzyskać pieniądze. My jako firma zawsze się obligujemy dla klientów, że pomożemy im w każdej sytuacji, jesteśmy od samego początku do końca. Dlatego często nawet po wydaniu samochodów dla klientów jesteśmy z nimi w kontakcie, pomagamy rozwiązywać sprawy, które już są, można powiedzieć, poza naszą umową importu. Akurat tym filmem zaprezentowaliśmy, że nie ma czego się bać, że samochody przyjeżdżają całkowicie w innym stanie niż sobie zakładaliśmy wcześniej. Tak jak widzieliście, 7 na 7 samochodów przyjechały do nas w takim stanie, jaki widzieliśmy na aukcji. Nie było żadnych dodatkowych uszkodzeń. Oczywiście, jeśli przyjdzie do nas kiedyś samochód, który będzie miał jakieś takie dodatkowe uszkodzenia, chętnie o nim nagramy film, opowiemy, co robimy wtedy w takiej sytuacji, ale w tym momencie Nie ma akurat o czym opowiadać, ponieważ klienci na pewno będą zadowoleni, ponieważ przyjechały do nas takie samochody, na jakie byliśmy nastawieni. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Jeśli chcielibyście zakupić jakiś pojazd ze Stanów Zjednoczonych lub Kanady, zapraszamy do kontaktu, który macie w opisie i zapraszamy do następnego odcinka, który będzie standardowo o 16:00 w kolejną niedzielę. Cześć!